Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Asia i zapraszam Was do nowego Mierzymy, do nowego haulu zakupowego z H&M-u tym razem. Pokażę Wam, co właśnie ta sieciówka ma w ofercie na wiosnę, lato, jeśli chodzi o obuwie, klapki. Jak patrzę, nie ma tu sandałów, klapki, mokasyny, trampki, ale pokażę Wam również dodatki w postaci torebek. Będą też jakieś rzeczy odzieżowe, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. Wszystkie rzeczy, które zobaczycie w tym filmie, znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu, więc serdecznie Was zapraszam do zaglądania właśnie tam, ale bardzo mi będzie miło, jak zostawicie łapki w górę i zasubskrybujecie ten kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. No dobra, to nie przedłużamy. Pokazuję Wam najpierw torebeczki. Torebki, które leżą tutaj koło mnie. Oczywiście zobaczycie je również tak założone na sylwetce, żebyście mieli po prostu lepszy pogląd. I pierwsza torebka to jest taka właśnie, trochę w stylu Miu Miu. Kto ma takie skojarzenie? No ja na pewno. Ładny kolor, taki taupe, pasujący do większości stylówek i też ona jest taka uniwersalna, taka klasyczna, bardziej do takich stylówek, bardziej eleganckich, ale również możemy ją spokojnie wystylizować na taki streetwear, ale również możemy ją założyć do takiego codziennego looku. Bardzo fajna ona jest, ma taką rączkę tutaj sztywną, więc jak odepniemy sobie ten pasek, pasek nie ma regulacji, zobaczycie przełożoną crossbody również. I generalnie torebka jest taka do ręki. Ona troszkę śmiesznie wygląda, jak jest założona na sylwetce, ale kto co lubi. Ma złote dodatki, te zamki wyglądają na porządne, łatwo się ją rozpina. Jedyne co to zaznaczę, że zobaczcie, jaki jest dostęp do tej torebki, do środka. Tutaj ledwie wchodzi mi dłoń, nie mówiąc o tym, że ona nie jest zbyt pojemną torebką. Wsadzimy tutaj może klucze, telefon, portfela na pewno nie, nie liczcie na jakieś butelki i coś takiego, może błyszczyk, ale naprawdę bardzo mało. Dokumenty to jedynie luzem, nie w portfelu, zdecydowanie. No ale to są właśnie tego typu torebki, one nie mają być pojemne, nie mają być funkcjonalne, mają wyglądać i mają podrasowywać, podkręcać nam stylówkę. Tak wygląda torebka do sylwetki. Teraz założę ją na siebie, tak crossbody. Pasek jest idealnej długości, jak widzicie. Możemy go oczywiście odpiąć, ale ja tutaj nie będę tego robić, bo jest przymocowana i nie chcę tego psuć. Tak wygląda. Możemy, tak jak mówiłam wcześniej, wystylizować ją i na sportowo, i na elegancko, więc tak naprawdę ogranicza nas tylko wyobraźnia. Fajna jest, taka uniwersalna według mnie. No jedyne co to trzeba lubić, wiecie, problematykę wsadzania, wyciągania i ewentualnego uszkadzania sobie dłoni, bo będziemy szorować o ten zamek. Kolejna torebka zupełnie w innym klimacie, też jest dość mała.
Również jest zakładana crossbody, ale mamy tu regulację na pasku. Ze złotymi dodatkami ona jest taka słomkowa, coś takiego, z czarnymi dodatkami. Nie zawsze można taką znaleźć, właśnie beże z czernią nie zawsze są łączone przez sieciówki, przez producentów. W środku mamy jedną dużą kieszeń i jedną taką małą, niezapinaną. Ale tu zdecydowanie jest łatwe dojście. Wyciągnę może to ze środka, ten wypełniacz. Jest dość dużo miejsca, więc spokojnie tu wsadzimy nawet malutką taką butelkę z wodą. Portfel, klucze, błyszczyk, wszystko nam tutaj wejdzie. A tak dla porównania, ta jest większa niż ta. Więc sami ocencie, którą wy byście wybrały. Czekajcie, nie chcę stać. To niech leży. <laughs> Nie mam siły na nią. W każdym razie tak, torebki chyba są w podobnej cenie, więc jeśli chodzi o mnie, no to wybór padłby na coś, co fajnie wygląda, ale jednak jest bardziej funkcjonalne. I nie do końca przemawia do mnie ten uchwyt i to, że to tak śmiesznie wygląda na sylwetce, to nie za bardzo jest mój klimat. Ja zdecydowanie, jak miałabym wybrać, no to właśnie tę torebkę. I ona, zobaczcie, nawet do tego stroju fajnie wygląda. Jest taką miłą odmianą, nie jest cała czarna, czyli dla wielbicielek czerni właśnie możemy przełamać swoją stylówkę czymś takim w klimacie letnim, cieplejszym i trochę innym. No i widzicie, <laughs> to jest podparciem dla tej i teraz pięknie sobie razem stoją. No i ta torebka to jest sztos. Zobaczcie, idealnej długości, nic tutaj nie dopasowywałam, jedyne co to pasek odstaje, więc może dobrze byłoby założyć jakąś gumkę recepturkę, żeby to tak ładnie się ułożyło i tyle, no bo niestety odstaje, tak <laughs> pieje dość mocno. Fajna też, leciutka ona jest, naprawdę bardzo lekka, wygodna. Zamek nie jest tak problematyczny jak w przypadku poprzedniej koleżanki, że tak powiem. I jest to taka torebka, wydaje mi się, że też do wszystkiego. Na każdą okazję możemy ją tak naprawdę założyć, wystylizować, więc no jak miałabym wybierać z tych dwóch, to chyba zdecydowałabym się na tą. Ale niedługo czekając, z dodatków jeszcze takich o, no to zamówiłam właśnie skarpetki i byłam ciekawa, ponieważ ja ze skarpetkami mam o tyle problem, ponieważ nie mogę nosić za bardzo sztucznych skarpet, bardzo szybko mi się stopy pocą i moje skarpetki muszą mieć większość bawełny w sobie. I tutaj była jakaś zawartość poliestru i czuję po materiale, że nie mogę ich zostawić. Niestety, <laughs> no, ja mam problematyczną stopę i ja muszę mieć bardzo małą ilość elastanu, ewentualnie poliestru, żeby to się ciągnęło, a tutaj jest 22% recycling bawełna, jest skład.
No i nie ma składu, więc niestety Wam nie podam, ale na stronie możecie sprawdzić. Tu nie było dużej ilości poliestru, a jednak w odczuciu ten materiał jest taki, <laughs> że ja wiem, że moja stopa niestety będzie umierać, więc je chowamy sobie za torebki, będą dodatkowym podparciem, a nie będą też Wam psuć tutaj tego pięknego widoku, bo nie ukrywam, że któreś z tych klapek muszę sobie zostawić, ponieważ moje klapki Skechersy były ze mną chyba 3 lata? Tak mi się wydaje, że kupiłam je 3 lata temu, nowe z metką z lumpeksu. Kto tu jest i pamięta ten film, niech napisze w komentarzu albo chociaż przypnie serduszko. Dlatego, że no tak, one właśnie tyle lat mają i one nadal są w mojej szafie. One nie są super zajechane, bo ja nie ukrywam, że ja nie niszczę bardzo mocno ani rzeczy, ani butów, raczej wszystko szanuję i dbam o te rzeczy. W związku z czym, no tak, przydałoby się coś dodać do mojej garderoby obuwniczej, żeby trochę urozmaicić. I może zacznę od pierwszych, które tutaj leżą pod ręką. I są to takie klapki, które są bardzo lekkie. One mają taką ala skórzaną tutaj górę. Niestety nie wiem, nie ma tutaj cen, więc no nie powiem Wam, ile one kosztowały, ale zobaczcie, jaką mają dość taką spoko wkładkę. Mam tutaj informację, że wszystko jest z tworzywa sztucznego, więc nawet ta góra nie jest skórzana. One wyglądają bardzo ładnie, tak wykonane są na drugo, <laughs> jeśli wiecie, o co mi chodzi. Żebyście mieli pogląd taki stylówkowy bardziej, to przed chwilą byłam z gołymi stopami, a teraz już założyłam te klapki. No i widzicie tą torebkę w połączeniu z klapkami, jak to się prezentuje. Klapki same w sobie są dość wygodne, nie są wąskie, ja mam dość szeroką stopę, więc to tylko zaznaczę, że nic mnie tutaj nie uwiera, wszystko jest jak najbardziej ok. To Wy musicie <laughs> tak naprawdę stwierdzić, czy ten typ klapek Wam się podoba, czy takie inne wzornictwo jest dla Was ok. Ładnie wyglądają, są wygodne, lekkie, więc bardzo dobrze zaczynamy. Następne, żeby troszeczkę urozmaicić ten obuwniczy content, będą balerinki. No tak, w tym roku balerinki wróciły do łask. I nie wiem, czy lubicie balerinki, czy nie, czy nosiliście, nawet jak nie były modne, czy nosiliście, czy nie. Natomiast ja tutaj zdecydowałam się zamówić takie w kolorze chyba najbardziej neutralnym, jaki istnieje. Jest to taki przełamany beż różem. On chyba w ogóle jest nazwany jako brudny róż. I rzeczywiście jak tak przyłożymy, to jest to taki beż zimny, taki siny troszeczkę. Niestety nie do końca wszystkim jest dobrze w tym kolorze, w tym mnie również, bo ja mam ciepły odcień skóry, no i niestety te buty nie robią dobrze, <laughs> jeśli wiecie, o co chodzi. Nie są też w takim kolorze, który stworzyłby wrażenie, że ten but znika, bo są takie buty, że nie widzimy, czy to jest but, czy to jest stopa, że one tak fajnie zanikają. Niestety tutaj tego efektu nie uzyskamy, ale co zaznaczę, że są lekkie, są takie dość miękkie, nie są sztywne, no ale tak jak każde chyba balerinki, mnie przynajmniej balerinki kiedyś za kupę lat, jak jeszcze nosiłam, każde musiały chociaż 2 albo 3 razy mocno obetrzeć, żeby później były do noszenia, więc wydaje mi się, że te również takie będą, no ale więcej powiem, jak je założę. Tak jak już wcześniej powiedziałam, balerynki to nie jest najwygodniejsze obuwie świata. Według mnie również nie wygląda jakoś turbo korzystnie, po prostu taka była kiedyś moda, ona wróciła. Tak jak było z biodrówkami, one wróciły, ale przetrwały dosłownie jeden sezon. I jak dla mnie z balerinkami mogłoby być dokładnie to samo. Pokazuję Wam, jak one wyglądają, ale są bardzo niewygodne, są bardzo wąskie w palcach. I ja cenię sobie komfort, tak, podczas użytkowania i nieważne, czy te buty miałyby kosztować 10, czy 100 zł, czy 200, 500. Ja przy każdych butach patrzę na komfort, na wygodę i tak naprawdę każde buty, przy których zaznaczam Wam, że czuję dyskomfort i jest coś nie okej, to każde wracają do sklepu. Nie ma innej w ogóle możliwości. Nie zostawiam butów niewygodnych, bo ja po prostu stwierdzam, że ja chcę, wiecie, normalnie funkcjonować, a nie się męczyć. Balerinki wyglądają <laughs> dokładnie tak, jak kiedy pamiętam. No i niestety w moim przypadku wrócą do sklepu, bo to nie jest but dla mnie. Będzie tutaj jednak większość klapek i klapki będą takie i solidne, i takie właśnie lżejsze jak te, które już Wam pokazałam. Ja lubię po prostu takie właśnie na grubej podeszwie, na platformie trochę klapki. I te, jak zobaczyłam na stronie, to mówię, o wow, ale zarąbiste, dlatego że są czarne, ze srebrnymi dodatkami. Bardzo ładnie wyglądają, naprawdę jakość wykonania, no nie mam się do czego tutaj przyczepić. Troszeczkę przełamuje ciężkie wrażenie tych butów ta nitka biała i dzięki temu one nie są takie, wiecie, mocno zobowiązujące, że tylko do tych butów czarnej koniec. Tylko spokojnie możemy również jeans założyć. Tak naprawdę w zależności od wystylizowania one naprawdę będą fajnie wyglądać. Czasami jest tak, że coś zakładamy i mamy taki o wow. I to jest właśnie to. I powiem Wam, że tak jak pierwsze klapki były wygodne i dość lekkie, tak te jak założyłam, to miałam takie, to jest to. <laughs> I nie wiem, czy wiecie, macie takie samo odczucie widząc mnie w tych klapkach, ale one są po prostu inne, są wyższe, są bardziej toporne. Ja czuję się od razu taka, no nie wiem, po prostu powodują to wewnętrzne szczęście akurat u mnie. I one są wygodne, możemy sobie tutaj doregulować odrobinę, więc możemy dociągnąć albo popuścić ewentualnie. Są wyższe, wiecie, klapki ja będę nosić na gołą stopę. Teraz przy Was mierzę wszystko na taką skarpetkę rajstopową, żeby nikt się nie przyczepił, że oblech. <laughs> I naprawdę wyglądają fajnie. Trochę mi się wysuwają przez to, że mam tą skarpetkę, ale na gołą stopę przypuszczam, że będzie git. No i to są pierwsze, które chciałabym sobie zostawić. Staram się tak chronologicznie pokazywać Wam te rzeczy, tak spojrzałam, czy nic nie leci, ale nie. I następne tutaj, które są pod ręką, to są właśnie tego typu. I czy to są mokasyny?
No chyba to są mokasyny, chociaż mokasyny tak bardziej mi się kojarzą no z innym trochę kształtem, ale wyleciało mi kompletnie z głowy słowo określające ten fason butów. One są w całości tutaj na górze z materiału takiego beżowego, to jest chyba jeans, ale fajnie wygląda, tak trochę imituje też len. Mamy tutaj ten taki sznurek, bardzo ładnie odszyte, leciutkie są. No tyle tylko, że tego typu buty bardzo często obcierają. O, wiem, z czym mi się kojarzą te buty. Chanelki. Chanelki, <laughs> to jest taki typ buta, który mi się kojarzy właśnie z Chanelem. Fajnie wyglądają w środku, jedyne co zaznaczę, to nie wiem kompletnie, dlaczego sieciówki to robią. Czy one sugerują, że mamy od razu wsadzić jakąś wkładkę do środka buta, dlatego że w ten sposób podszyta metka tutaj, ona powoduje to, że na 100% będziecie mieli albo odciski w tym miejscu, albo będzie Wam po prostu, no nie uszkadzać stopy, ale tak drapać nieprzyjemnie. Więc nie wiem, dlaczego to firmy robią. Bardzo często to widzę. Chyba Sylwia, Shiny Sela, właściwie teraz Sylwia Sone, wspominała właśnie o tego typu butach i właściwie, że to nie jest fajne. Przestańcie firmy tak robić, bo to po prostu boli przy noszeniu. A jeśli kupujemy nowe buty, no to wiadomo, że chcielibyśmy je używać również bez specjalnych wkładek. Tak jak w przypadku balerinek byłam kompletnie sceptyczna, tak te buty, tak wiecie, pierwsze spojrzenie miałam takie, kurczę, fajne są, fajnie będą wyglądać, jest to coś innego, tak? Ale założyłam je na nogę i nie ma tego wow, nie ma tego czegoś. One są dość sztywne, no bo takie są mokasyny, kurczę, brakuje mi słowa, chyba mokasyny, tak? One są materiałowe, ale czy są wygodne? Nie powiedziałabym. Wiem, że na 100% pięta obetrze, to jest 100%. Są szersze, ale nadal czuję w palcach dyskomfort. I tak, wiem, za chwilę okaże się, że ja mogę nosić albo sportowe buty, albo klapki. Ostatnie buty z kanapy. Całe szczęście, że te buty są nowe, nienoszone i mogłam je właśnie na tej kanapie położyć dla uszczypliwych. To wzięłam takie trampki. Słuchajcie, nie byłabym sobą, gdybym Wam nie pokazała chociaż jednych sportowych butów, w tym przypadku trampek. Dlatego, że znacie mnie i wiecie, że ja po prostu uwielbiam sportowe buty. Ja uwielbiam Vansy, uwielbiam Air Force'y, uwielbiam Conversy, chociaż ostatnio się okazało, że tylko wysokie. Ale generalnie uwielbiam sportowe obuwie i te są, słuchajcie, takimi fajnymi sportowymi trampkami, które spokojnie założymy do większości stylówek. One są takie niezobowiązujące, fajnie, bo nie mają żadnych metek, nie są logowane. A ja lubię napisy na koszulkach, ale już logowań i oznaczenia firm tak nie do końca, więc taka dziwna trochę jestem. Natomiast Trampki są dość ciężkie, co zaznaczę. Ja oczywiście ze wszystkich butów zamówiłam rozmiar 39, ale to też w opisie będziecie mieli informację. One mają srebrne tutaj dodatki i to nie jest kolor kaki z białym połączony, tylko ta podeszwa i guma z przodu, ona jest w takim kolorze ivory. To jest taki złamany trochę beżem kolor biały, tak? Czyli już w sumie nie biały. Naprawdę wyglądają porządnie. No jestem tylko ciekawa, czy będą wygodne, czy jednak ta ciężkość i tutaj odrobina sztywność będzie powodowała dyskomfort. No ale to zobaczymy. Jeśli widzicie, że tutaj nic nie ma, to tak. Magia kina, magia YouTube'a, magia nagrywek jest taka, że niestety zapomniałam o tych trampkach. Nie wiem, jak to się stało, ale po prostu przemieliłam wszystkie klapki i zapomniałam o trampkach. W związku z czym pokazuję Wam je w tej chwili. Trampki są bardzo wygodne, mają ładny kolor, więc będą uniwersalne i będą pasowały do większości stylówek. Oczywiście takich bardziej w moim stylu, a nie jakichś super eleganckich. Porównując do innych butów, które dzisiaj mierzyłam, no to te są naprawdę bardzo wygodne, więc szczerze ode mnie polecajka. Kolejne klapacze, które zwróciły moją uwagę. Jedyne co to nie lubię klapek z taką podeszwą, bo się ślizgamy po prostu. To są takie i one są takie a la basenowe klapki, ale trochę z takim, widzicie, poważniejszym twistem. Tutaj mamy na bokach podeszwy ten sam materiał, co na tej torebce, tylko że w kolorze czarnym. Mamy ten pasek, który jest taki materiałowy, ale jest czarno-beżowy, więc dzięki temu one są takie no bardzo wakacyjne, bardzo letnie. Też sprawiają wrażenie wygodnych, no co za chwilę sprawdzimy. I to są takie klapki, które z jednej strony bardzo mi się podobają i wiem, że byłyby to klapki, które pasowałyby do większości moich stylówek, do większości moich rzeczy. Ale mam takie coś, że kurczę, mimo tego twistu z materiałami i tak dalej, że to nie jest nic nowego. I nie wiem, czy to po prostu tak finalnie będzie fajnie wyglądało na stopie, czy nie będzie za sportowe. Pierwsze klapki, które są niewygodne. Ja mam wysokie podbicie i one po prostu mnie uwierają. Czułam takie coś, że muszę wsunąć w nie stopę. Ona musi tam mocno się zaklinować i może będzie ok. Ale wiecie, to jest taki efekt, że jak coś chwycicie tak mocno gumą, no to tam nie ma dopływu <laughs> krwi. I to jest po prostu niewygodne, niekomfortowe. Widać w ogóle, że mi zaburza tak tą stopę. Ten pasek wypada w moim przypadku trochę nie w tym miejscu, w którym powinien. I mam cały czas takie uczucie, że one mi zaraz się zsuną, zaraz po prostu zlecą z nogi. Więc jeśli chodzi o te klapki, no to ja jestem na nie. Żeby nie było, że same czarne, to słuchajcie, buty, te klapki. I w ogóle tak, to są te same klapki, co te, tylko że te są w beżu z brązem, ze złotymi klamrami dodatkami, a te są czarne, całe ze srebrnymi. I teraz możecie sobie zobaczyć, które Wam bardziej się podobają. No ale tak, czarne już widzieliście, więc teraz zabierzemy się za tą jasną wersję. Ona również wygląda bardzo ładnie, chociaż ma coś takiego w sobie, Że trzeba czuć ten styl, że to połączenie kolorów, że to złoto do tego jest takie już mocniej zobowiązujące. Miałam nadzieję, że ten kolor nie jest taki sarni, <laughs> tak mi się kojarzy, a będzie bardziej zimny akurat w tym przypadku. No ale niestety jest jak jest. I ja kiedyś, dawno temu miałam sandały w bardzo podobnych kolorach i nie potrafiłam sobie poradzić z tą kolorystyką, więc i tym razem mi się wydaje, że to nie jest do końca trafiony produkt dla mnie. Natomiast zobaczymy, one w ogóle wyglądają na bardzo wygodne. Nie wiem, czy wspomniałam przy czarnych, ale one są bardzo ciężkie. Naprawdę są ciężkie. Nie wiem, czy nie cięższe. No są tak samo ciężkie praktycznie jak te trampki. Dobra, kto mnie zna, to już wie, co myślę. <laughs> Nie, po prostu nie. Są takie osoby, które jak coś założą, to jak widzicie tą osobę w tym czymś, to macie takie wow, ale zajebiście wygląda. A czasami inna osoba założy dokładnie to samo i wygląda tragicznie. I dokładnie tak jest z tymi klapkami, że założy je jedna osoba i będzie wyglądała po prostu zarąbiście i będzie wow! A założę to ja i czuję się jak babcia. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, ale ona po prostu jak dla mnie, no nie. <laughs> No nie, no może po prostu, no ja się w tym nie czuję, może wyglądam spoko, to wy mi napiszecie, ale ja się nie czuję. I co jeszcze zaznaczę, rozmiar jest ten sam co tych czarnych, a te są dużo większe. No <laughs> i to właśnie, w tamtych bym tak nie zrobiła, zresztą nie będę gołosłowna i pokażę wam, założę tego klapka i mam, nie, te nie spadną tak łatwo, a te po prostu lecą mi ze stopy i to nie jest dobre, bo teraz tak, mamy popołudnie, więc ja już mam zmęczone stopy, one są już pewnie opuchnięte i w tych naprawdę czuję, że one, <laughs> no, właśnie to jest ten efekt, tak? Ja wiem, że mam skarpetkę rajstopową i ten efekt się jeszcze bardziej pogłębia, ale no czuję, że one by mi leciały ze stopy, a to nie chodzi o to, żeby robić krok i klapek jest tam, właśnie tam. Może śmiesznie to wyglądało, ale jak ktoś ma chore kolano i poprzestawiane kostki, to nie chce. Po prostu nie chcę ryzykować. Ostatni już obuw to są znowu czarne klapki, ale tym razem ze złotymi klamrami. Taka gruszkowana bardziej skóra. I to są jedyne skórzane klapki, więc jeśli chcielibyście taką skórzaną wersję, to proszę bardzo, jest. Ale zobaczcie znowu podeszwę. Podeszwa jest taka bardziej gładka, kojarzy mi się trochę ze ślizgającym się klimatem. Gdzieś po sklepie, po centrum handlowym przypuszczam, że byśmy się ślizgali. Jakość wykonania tych klapek Nie jest jakaś, wiecie, super. One nie są jakieś nadzwyczajne. A wiadomo, że przez to, że są skórzane, no to są dużo droższe. Tutaj mamy informację, że góra jest skórzana, w środku wkładka jest skórzano, oczywiście jakieś tam tworzywo sztuczne i podeszwa również. Więc tutaj jest mieszana. W środku chyba jest ta skórka, a tutaj jest tworzywo. No powiem Wam, że wyglądają one całkiem spoko. No przymierzymy sobie. Ja nie lubię naprawdę tego typu podeszwy i o tyle zobaczcie, jak te skórzane, drogie wyglądają. Tak, zobaczcie te. No, tutaj będziemy czuli się bezpieczniej na pewno. Jak mówiłam o faworytach, to to były klapki pod tytułem numer 2 faworyci. A właściwie był numer 1 i numer 1. I ten numer 1 już poznaliście, czyli te czarne ze srebrnymi klamrami. I to był również numer 1 i tylko miałam takie skórzane droższe, czy tamte nieskórzane tańsze, ale materiałowe, na innej podeszwie i bla bla bla. I założyłam teraz z Wami te i nie wiem, czy to jest mój pech, czy to jest przeznaczenie, ale te klapki są tak samo duże jak te jasne. Więc znowu mam taki efekt, no właśnie, taki efekt, że po prostu ten klapek mi się zsuwa. Dodatkowo jest na niskiej, gładkiej praktycznie podeszwie. Więc gdziekolwiek wejdziemy do pomieszczenia i będzie inna podłoga niż chodnik, to po prostu gubimy zęby. Ja znam dokładnie ten klimat, bo ja takie buty już miałam. I pamiętam, jak to wyglądało, jak musiałam trzymać sztywno Pawła za rękę, żeby nie zgubić zębów. Więc to nie jest kompletnie dla mnie. Te klapki ładnie wyglądają, być może też ładnie się prezentują na stopie, tak o, w odczuciu waszym. Ale niestety, oprócz tego, że są fajne, miękkie, komfortowe, są dość lekkie, no to według mnie, po pierwsze, nie są warte swojej ceny, po drugie, są mi za duże na gęstość. Chyba kiedyś w butach były gęstości, jeśli dobrze pamiętam. Ja pracowałam w obuwniczym, to była chyba gęstość. No ale niestety, tutaj nawet jak sobie chwycimy, to ja oczywiście jestem między dziurkami, bo już to próbowałam zrobić, więc nie piszcie, możesz zmniejszyć. Nie, bo to nic nie da, bo one są, ja jestem pomiędzy. Po prostu nie jest to mój klimat. Wydawało mi się, że zostawię dokładnie te, a tak chyba wybór padnie na tamte. W tym zamówieniu znajdą się również rzeczy, więc pokażę Wam bluzeczki, które zamówiłam. I zamówiłam takie króciutkie na ramkach w prążek. Ja uwielbiam tego typu bluzki, zwłaszcza kiedy jest gorąco, bo mi jest non-stop gorąco. Ja już mogłabym w takich chodzić teraz. I to jest taka śmieszna bluzka, bo ona na dole jest cięta, nie jest w żaden <laughs> sposób podszyta, więc akurat to mnie zaskoczyło. Ja będę mierzyła M-ki i ona trochę tak tu dziwnie odstaje, widzicie? Tak się dziwnie układa i nie wiem, czy ja powinnam po prostu mieć inny rozmiar, czy to tak powinno być.
Ale moje bluzki z innych sieciówek tego nie mają. Więc, no jak się domyślacie, ta akurat nie zostanie ze mną i zaznaczę też, że jest dość mocno prześwitująca. Ta sama bluzeczka, tylko w szarym kolorze, no i ja uwielbiam szary kolor, ale niestety tu jest jeszcze gorzej. Tu jeszcze bardziej to wszystko odstaje w ten sposób, tak wygląda. Dekolt jest bardzo ładny i materiał jest mega przyjemny, więc odczuwam to takie, dlaczego? No nie wiem, może inny rozmiar by tutaj zmienił, ale to zakończenie bluzki też jest takie kontrowersyjne odrobinę. No nie, <laughs> te bluzki nie są mi dane. Nie byłabym sobą, gdybym nie pokazała Wam chociaż jednej pełnej stylizacji, w tym przypadku akurat, no takiej troszeczkę roznegliżowanej na górze, na letnio bardziej, chociaż materiał sukienki, bo o niej za chwilę będę więcej mówić, jest bardziej sweterkowy, taki w prążek, wiecie. Torebka tutaj ładnie pasuje, buty również idealnie, torebkę odłożę. I teraz trochę opowiem Wam o sukience. Ja mierzę M-kę i ona jest naprawdę super, jest bardzo wygodna. W ten sposób wygląda. Oczywiście, że ładniej będzie wyglądała na sylwetce bez wystającego brzuszka, do opalonej skóry. No, taki jest zamysł tej sukienki bynajmniej. Jest ona dość dopasowana, ale łatwo możemy w niej chodzić. Nie ma tutaj żadnego, wiecie, dyskomfortu. Ten materiał jest super rozciągliwy, no bo tak, nie mamy ramionczek. Na górze jest silikon, więc osoby również, które mają inny biust i mogą sobie chodzić bez stanika, no to to będzie rewelacja, bo nic Wam tutaj nie ucieknie. Niestety u mnie, jak widzicie, blokadą sukienki jest mój stanik, bo to po prostu weszło w ten sposób i tu stanik blokuje wszystko. <laughs> Nie wygląda to dobrze. Jak się domyślacie, nie jestem zadowolona z tego, jak ja się prezentuję w tej sukience, choć nie ukrywam, że chciałam sobie zostawić tą stylówkę, te buty i właśnie tą sukienkę, no ale nie. Potwierdza się coś, co mówiłam kiedyś chyba we vlogu albo na filmie którymś, że ja po prostu nie czuję się komfortowo w tak obcisłych rzeczach i każdorazowo, kiedy je mierzę dla Was, mam takie właśnie uczucie. Ale staram się na tym zapanować. Cały czas wychodzę ze swojej strefy komfortu dla Was, więc mam nadzieję, że to doceniacie. Wszystkie buty i rzeczy i akcesoria Wam już pokazałam. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Dajcie mi znać proszę w komentarzu, co najbardziej wpadło Wam w oko i czy Wy w związku ze zbliżającym się sezonem letnim, a już jednak wysokimi temperaturami jak na kwiecień, czy szukaliście właśnie jakiegoś fajnego obuwia typu klapki, mokasyny lub trampki, albo może poszukujecie jakiejś fajnej torebki. Dajcie mi znać, ale ja już kończę. Widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!